Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, no właśnie, bonusowym materiale Motodoradcy. Dopiero co wróciłem do domu i muszę przyznać, jestem <laughs> dosyć zmęczony, ale doszedłem do wniosku, że nagram ten materiał od razu. Ponieważ jutro punktualnie o 12 w południe, czyli za kilkanaście godzin, kończy się konkurs na blog, czy w moim przypadku vlog roku. Impreza coroczna organizowana przez grupę Onet, można powiedzieć, że największa taka gala wyłaniająca blogerów czy vlogerów w swoich kategoriach. Ja w zeszłym roku też miałem propozycję, żeby wystartować w tego typu konkursie, ale mówię, no gdzie ja, w żadnym wypadku, ale w tym roku postanowiłem przełamać się. Chociażby z prostego względu, branża motoryzacyjna jest tam bardzo słabo reprezentowana. Jest dużo blogów o życiu, o dzieciach, kulinarnych, modowych, a motoryzacji tak na dobrą sprawę tam nie ma, więc postanowiłem przełamać tę konwenansę i już tłumaczę, na czym to wszystko polega. Głosowanie trwa już przez cały tydzień. Ja za bardzo tym się gdzieś nie chwaliłem, chociaż widzę, że inni moi znajomi blogerzy, vlogerzy co chwilę mi podsyłają swoje kody. Powiedziałem, że nagram to raz. Raz jeden w kilku żołnierskich słowach. Na czym to polega? Zostałem zgłoszony do kategorii vlogi poradnikowe, no bo tak kanał Motodoradca można zakwalifikować. I przez ten cały tydzień odbywa się głosowanie i wyłoniona zostanie złota dziesiątka. Głosowanie odbywa się za pośrednictwem SMS-ów. I powiem Wam jedno. W życiu Was bym nie poprosił o głosowanie na mnie SMS-owe, bo ja zawsze mówię, że od Was nie chcę żadnej złotówki, ale w tym wypadku patrzę na to trochę inaczej. Cała kwota, czyli złoty 23 za jednego SMS-a, tylko można wysłać jednego SMS-a, przekazywana jest w całości na Fundację Dziecięcą Fantazja. To jest fundacja, która pomaga dzieciom, które mają chociażby zagrożenie życia, więc ważny temat. I jeżeli chcecie zagłosować na mój vlog motoryzacyjny Motodoradca, wystarczy wysłać SMS-a K111 12 pod numer 7124. Oczywiście ja Was na siłę tutaj w żadnym wypadku nie namawiam, bo gdzieżbym nie śmiał nawet, ale jeżeli ktoś uważa, że to, co robię, jest fajne, pożyteczne, zawsze może mnie w ten sposób wesprzeć i na pewno będzie mi niezwykle miło. A póki co dziękuję i nie przedłużam. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!